Cześć, ja jestem Agnieszka i zapraszam Was do filmiku, w którym jak zwykle pokazuję Wam moje zdobycze z lumpeksów. Teraz udało mi się y, kupić wszystko po trzy pięćdziesiąt, chodzi mi o sztukę trzy pięćdziesiąt i akurat y, wróciłam z tych lumpeksów, to nagrywam, póki mam czas, bo tak to nie mam czasu. To może zacznijmy od początku. Dzisiaj jest piątek, a wiecie, co to znaczy w piątek? Piątek jest taki dzień, w którym większość lumpów ma wyprzedaży, więc zacznijmy od pierwszego, w którym byłam, to był sklep po smoku i było tam dziesięć złotych za kilo. I upolowałam tam tak spodnie, cargo spodnie, które y, są rozmiar trzydzieści dwa. Ale znalazłam drugie spodnie, też cargo, trzydzieści dwa, ale różnica była trzech centymetrów talii. A nie ma tam przymierzalni, więc ciężko było sobie tak wyobrazić, czy to będzie na mnie dobre, więc wzięłam tylko jedną parę. I ona właśnie wyszła y, trzy osiemdziesiąt, no trzy pięćdziesiąt. I już, już Wam się pokazuję w tym wszystkim. Wydaje mi się, że leżą idealnie. Właśnie przed chwilą przymierzyłam je i myślałam, że już się nie zapnę. I do tego macie tutaj sznurki, gdzie możecie sobie zwęzić to w talii jeszcze bardziej, ale już tego nie potrzebujemy, bo będzie za ciasno. I do tego upolowałam spódnicę. I właśnie, też tu było pytanie, czy Zara sto sześćdziesiąt cztery, trzynaście, czternaście lat będzie na mnie dobra. Jest dość krótka, taka miniuwa. I zastanawiałam się, jak ja będę nosiła tą spódnicę, ale jakoś to połączę z czymś.
Jakbyście się zastanawiali, jak się w to zmieściłam. Oczywiście nie obyłoby się bez zamka w takiej spódnicy, bo nawet dziecko by się nie zmieściło w to. Dla ciasności z jednej strony, a tylko z jednej strony taki.
I fajna. Właśnie, tak ja mam w niej. Poczekajcie. Dupa się kończy tu, tu się kończy spódnica. Tak robiło chyba. Ale dochodzę do wniosku, że... Bo ja widziałam ten fragment, majtki wam pokazałam i nie wiem, czy widać to tak dobrze, ale ta spódnica jest jak ramoneska, ma taki ala skórzany materiał, coś takiego ni we w te, ani ni w te, ani we w te, o, tak się mówi. Ale z tyłu chyba okej wygląda. Nawet nie czuję, że to jest rozmiar dziecięcy i to dobrze.
Czujecie to, co ja? Czy nie czujecie? Niedługo wiosna, już nie mogę się doczekać. Boże, ja już tylko siedzę w tym autobusie i tak patrzę na te drzewa, aż rozkwitną te liście, wszystko będzie zielone, kolorowe. Jak ja. Żartuję. Do kolejnego sklepu pojechałam na Świętego Wawrzyńca, bo jechałam do Pasmanterii. A że zobaczyłam, że zdawo i mnóstwo ludzi, więc pewnie będą promocje. I było za trzy pięćdziesiąt sztuka. Mierzyłam dwie pary spodni, które okazały się na szczęście mierzone. Dobrze mierzyłam je. Okazały się za małe. trzydzieści cztery przymierzyłam najpierw, żeby się upewnić, czy jeżeli wejdę w trzydzieści cztery z Zary, to czy się zmieszczę w trzydzieści dwa. Nie zmieściłam się w trzydzieści cztery, więc nie brałam żadnych, nie mierzyłam żadnych. I mierzyłam też futro naturalne. Wydawało mi się, że krótkie futro pomarańczowo-brązowe będzie na mnie ok. Jednak się myliłam. I wychodząc już, zahaczyłam o boks z kurtkami, bo to w boksach macie za trzy pięćdziesiąt, a na wieszakach to macie tam wycenione rzeczy. Futro było za dwieście czterdzieści, ale nie było żadnej metki, z czego to futro jest. I przejdźmy właśnie do tych kurtek. Mierzyłam bomberkę, taką czarną, pikowaną w jakiś wzór. Była bardzo ładna, ale to było na trzynaście czternaście lat. To też chyba sto sześćdziesiąt cztery. I była ok, dopóki nie robiłam tak, nie podnosiłam rąk. I tu była już za ciasna. Wróciłam jeszcze raz tam, bo niektórzy lubią sobie chować rzeczy do ubrań. I znalazłam oto taką marynareczkę. To jest rozmiar trzydzieści sześć Slim, trzydzieści sześć R Slim Burton. I właśnie ona jest dodatkowo z guzikiem. Gdybym zgubiła jakiś. I właśnie tutaj się zastanawiam, czy długość jest idealna i czy ją czasem nie przerobić i nie skrócić. Właśnie taka, żeby była. Nie wiem, czy to widać. Taka. I z dwóch stron. Oczywiście z tyłu też by tak wyglądało. I tu jest pytanie, czy ja będę chodziła w krótkiej, czy zostawić ją dłuższą, ale Wam pokażę, do czego będę chodziła. I właśnie w marynarkach były leginsy. Nie wiem, czy kojarzycie markę cztery pięć zero pięć, sportowe ubrania. W idealnym stanie, znaczy w bardzo dobrym, nawet zarąbistym stanie. Leginsy, które właśnie przyglądałam się, czy mają jakąś wadę i nic nie znalazłam, tylko ich nie mierzyłam, bo bardzo długo mierzą ludzie ubrania. Ja to tylko szybko weszłam, przymierzyłam i, a babcia, która była za mną, już przede mną się wpychała, żeby zobaczyć, czy puste przymierzalnie, a tam ludzie goli są. No i zastanówcie się, czy chcielibyście wejść do takiego lumpeksu, gdzie ktoś wam zagląda do przymierzalni. No, trochę niemiło z jej strony.
I chciałam Wam powiedzieć, jaki to jest rozmiar, ale nie widzę. O, trzydzieści osiem. Leginsy. Obłęd, naprawdę są cudowne. Mają, są wykonane z takiego grubszego materiału. One są, tutaj jest pojedyncza warstwa, ale grubsza, a tutaj jest podwójna i tutaj na samej górze jest gumka. Mi to nie przeszkadza, że one mają aż tak wysoki stan, tylko zastanawiam się, czy trzeba to tak podciągnąć, żeby z tyłu to nie wychodziło. Nie wiem, czy tak widać. Jest tam trójkąt w kroczu. Nie wiem, po co oni to robią, ale trzeba to tak ułożyć, te leginsy, żeby nie wyglądało aż tak źle. Nie, chyba teraz dobrze wyglądają. I do tego marynarka, na przykład ubieracie sobie bluzę i co? Ta marynarka jakoś mi siedzi, czy nie siedzi? O, ciasna. Czuję, że jest ciasna, ale właśnie robiąc tak, ale ja te-, tego nie będę robiła. I właśnie. Czy skracamy ją, czy nie skracamy jej? Bo ona tak by wyglądała. Ja muszę to zobaczyć później sobie. I tutaj guziczek. Czy ona jest zbyt elegancka do skrócenia, żeby wyglądała tak, wiecie, jak w sieciówkach są te marynarki takie krótsze. O, jeszcze bym tak zrobiła, żeby nie doszywać i nie robić dziury, tylko bym zostawiła to, co tu jest. Ale rozpuszczając ją, ona ma tutaj wycięcie. Wydaje mi się, ja przymierzę do tego bluzę. Wzięłam jakąś taką, co kiedyś kupiłam w lumpie. Kiedyś jak byłam w niej na siłowni, to jest, tu jest na, po, napisane po niemiecku. I jakiś pan do mnie myślał, powiedział mi, że myślał, że to jest z tyłu moja klasa wypisana. Ale zobaczył przód, ja nie wiedziałam, kto jest na obrazku. I on mi później powiedział, żebym sobie przeczytała na Wikipedii. Jak przyjdę drugi raz na tą siłownię, to sobie z nim porozmawiam. I nie wróciłam już tam. Taki starszy pan był. I co? Czujecie to? Muszę chyba aż wyjść zobaczyć, jak to wygląda. Chyba że podwinę sobie tak. Na pewno nie założę tego typa do tej marynarki, ale chyba to tak wygląda mniej więcej. Wyobraźcie sobie, że tutaj nic nie ma, że po prostu jest biała bluza i już wiem, co chciałam zrobić. Chyba wyciągnę te bufki, które tutaj są. Jakoś nie wiem, czy one mi tak jakoś nie psują ułożenia ramion. Niby one mają tak ładnie wyglądać, żeby to, wiecie, takie było. Ale czuję się trochę jak Krzyż. Wiecie, o co chodzi. Taka równa będę tutaj? No i co? Spoko chyba. Kieszenie rozprute. O, tu jeszcze nie jest rozprute. Śniło mi się ostatnio, że znalazłam dwa tysiące, dwa tysiące, dwieście tysięcy na chodniku. Ja myślałam, że to jest yy, w rzeczywistości, ale wiecie co. Chciałabym, żeby tak było. No i chyba tak. Fajne te leginsy. Jestem z nich zadowolona, bo będę miała do chodzenia. Czarnych nigdy za wiele, a mam tylko trzy pary. Kiedyś sobie kupiłam takie pomarańczowe. Pomarańczowe tak wyglądają. Tutaj mają taki push-up, ale one są zbyt pomarańczowe, żeby się wyróżniać. Więc do lasu spoko. Bo ja nie wiem, czy one czasem nie prześwitują i nie wy, wyudatniają, wydatn, wyudat, wydatniają mojego celulitu. I one są Aurola. Nie wiem, co za firma. Pewnie z AliExpress. Chciałam Wam też powiedzieć o... Kiedyś tam kupiłam, nie pamiętam w którym już lumpie, spodnie, które są takie bardziej biodrówki, bo one są z wysokim stanem, ale ich się nie nosi wysoko, tylko nisko, żeby ten brzuch był widoczny. Po domu są ok, ale dochodzenie na zewnątrz trochę bym się tutaj wahała, czy chciałabym chodzić w takich odkrywających spodniach. No i co? Fajne są spodnie. Czuję się w nich jak taki hipster. Hipster? Nie wiem, czy można tak nazwać. Hipster. Później to rozkminię, czy, czy ja dobrze to powiedziałam. Ale najgorsze są te sznurki pieprzone. Trzeba je wyciąć. Ale przez to, że ja je wytnę, to nie będzie można zwężać tych nogawek. I, i się tutaj nie nosi tak. Chyba że to jest na wysoką osobę. Znaczy y, osobę, która ma ten rozmiar, bo to jest trzydzieści sześć. To ja mam przecież trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, więc nie będę nosiła tych spodni tak. Się nosi. Tak się nosi. No i właśnie, chodzenie po domu spoko, chodzenie po drabinach spoko. Tylko jak wchodziłam po drabinie, to musiałam uważać na te sznurki. Ale może przyjdzie lato, to zastanowię się, czy będę w nich chodziła, czy pozbędę się ich. Może powinnam nogawki do środka zawijać i wtedy będzie lepiej. Kupiłam jeszcze takie zielone spodnie, ale nie chcę wam ich pokazywać, bo one są takie, co były modne chyba w zeszłym roku, czy dwa lata temu. Takie, że nie były, nie miały stanu, tylko po prostu w tym stanie była gumka i tutaj się zwężało tą gumkę i na dole też były takie ściągacze. I kupiłam takie zielone, ale tragiczne. Tutaj tak w dupie jakoś źle to leży wszystko. I na dodatek kupiłam je chyba za złotówkę i na dodatek mają dziurkę na nogawce. Nie wiem, dlaczego ja tego nie widziałam. Już te są lepsze niż te zielone. Jeszcze, jeszcze w nich przeżyję.
Ostatnią z rzeczy, które chciałam Wam pokazać, są te dwa swetry. One są od mojej siostry, bo ona je kupiła w lumpeksie, ale ona ich już nie chce. I jeden to jest rozmiar L, a drugi chyba M, ten co mam na sobie. I właśnie zainspirowałam się swoją koleżanką, która nagrała na TikToku. Już Wam tutaj pokazuję wszystko. Ym, filmik, jak przerabiała sweter y, z włóczką. I zastanawiałam się, czy do tego swetra nie dać takich frędzli, żeby one to tak wisiały. Ale to też trzeba znaleźć fajną włóczkę i znaleźć pomysł. Ale ja Wam wrzucę wszystko, żebyście się nie martwili, żebyście sobie nie wyobrażali nie wiadomo czego. Po prostu Wam wrzucę te zdjęcia, że Wam pokażę. Jest taki, tylko tutaj już nic nie chcę robić. Muszę go odkulkować, bo jest strasznie zajechany tutaj. Ale tak to y, go się powinno tak do tyłu przesuwać, żeby ładnie wyglądał. I wydaje mi się, że spoko leży. I to jest mój trzeci sweter taki właśnie, takiego kroju, jakby cardigan. I ostatnią rzeczą, którą mam, jest sweter na ramiona. Z wełną w składzie, ale jest dość dziwny. Jest taki okej, tutaj leży wszystko, ale rękawy są dość krótkie. Spodziewałabym się, że będą, no jak na X S, że będą dłuższe, że jakoś to tak będzie się lepiej układać. To trzeba wszystko ułożyć, żeby jako tako wyglądało. Nie wiem, jak ludzie sobie z tym radzą, z tym swetrem, nosząc go. Ale właśnie z tyłu też trzeba to wszystko ułożyć. Jeszcze te szlufki wychodzą. Szlufki to są w spodniach, moja droga. O! No i widzicie to. Te rękawy, coś z nimi tutaj jest nie tak. Ale tak to ogólnie sweter jest bardzo ładny. Jakby, bo ja tak sobie go podwijam, bo nie podoba mi się ten pasek. Po co mi ten pasek? Już na rękawach mam te paski. No i te rękawy są zbyt krótkie. Dlatego w nim nie chodzę. Jeszcze jak jest z domieszką wełny, tym bardziej mnie gryzie. Nerwice dostaję, a w tym swetrze, w tym, który jest z domieszką, ostatnio Wam pokazywałam, z domieszką wełny, jest idealny. Ale tu powiem Wam, ile jest procent wełny. dwanaście. dwanaście? A tu? Tu jest chyba mniej. I może dlatego tak.
trzydzieści? trzydzieści procent wełny. Może przez to, że inaczej jest tam zrobiony ten skład, to tak nie gryzie, ale tutaj masakra jakaś. Tutaj sześćdziesiąt procent akryl, dwanaście nylon, dwadzieścia pięć nylon, dwanaście wełna, trzy neostan. Nie do wytrzymania jestem. I co? Wystawiłam go na Vinted, bo co? Nie będę w nim chodzić, tylko gryzie. I to jest wkurzające, ale bardzo ładnie wygląda. Mam wrażenie, może ja sobie tylko mam przez te ramiona, że ja mam szerokie ramiona, to ten sweter do mnie nie pasuje, ale ostatnio sobie powiedziałam, że mam super <laughs> ramiona i lepiej wyglądam. Wiecie co, ja dam Wam radę. Im bardziej sobie wmawiacie, że lepiej wyglądacie w danym dniu, tym bardziej pokazujecie to, że wyglądacie bosko. Bo ja dzisiaj na przykład obudziłam się i sobie pomyślałam, mmm, tutaj mi włosy odstają, bo zasnęłam w mokrych włosach. Ale powiedziałam sobie tak, Aga, dzisiaj to ty wyglądasz zjawiskowo. I czuję się tak. Czuję się zjawiskowo, że szłam tak na ulicę. Tak. Ale co tam. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!